Mam tutaj szereg wyrobów firmy Gulff. Są to środki chemiczne różnego przeznaczenia. Przede wszystkim żywice utwardzalne światłem U V, czyli światłem słonecznym. Te żywice charakteryzują się tym, że po wyschnięciu nie kleją się do palców, nie przyklejają jakichś zanieczyszczeń, pozostają gładkie i twarde. Prezentowane żywice są z serii Predator. Jak sama nazwa wskazuje, Predator służą do konstruowania much, które są przeznaczone na drapieżniki. Szczupak, sandacz, sum, głowacica, tego typu ryby. Konstruujemy z nich stosunkowo duże streamery, naśladujące jakieś niewielkie rybki. Stąd ich lepkość jest stosunkowo duża. Lepkość nie oznacza to, że się żywica klei, ale oznacza to, to jest fizyczny, fizyczne określenie, które oznacza duże tarcie wewnętrzne materiału z tej substancji. W związku z tym po nałożeniu pozostaje, jak nałożymy kulkę, to ta kulka pozostanie, nie rozpłynie się nam, co bardzo ułatwia konstruowanie większych y, jakichś główek przy streamerach. Żywice te mają w sobie po prostu brokat. Złoty, srebrny i czerwony. Taki brokat doskonale naśladuje łuskę ryby. Możemy więc zrobić całą główkę czy i tułów z takiej żywicy. Możemy tylko troszeczkę na przykład zaznaczyć tak jakby łuskę ryby na tułowiu naszej muchy.